Lecimy. Słuchajcie, lecimy na następny trójstyk. Już piąty. Od Adasia, tak jak wam mówiliśmy, że mieliśmy przerwę na imprezkę, a on... <laughs>
Miałem.
Tak, bo to Anglik.
Anglik był, no.
No. Eee, mamy, słuchajcie, niedaleko, bo Adaś e, imprezę robił u siebie na działce na Mazurach, więc jesteśmy niedaleko do trójstyku. Zaraz musimy włączyć internet, a na razie nie mamy, nie mamy, słuchajcie, nie mamy zasięgu. Pokażę wam, jakie piękne jezioro. O, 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 człowieku. Dobra, lecimy, jak już wyjedziemy, złapiemy zasięg, to się odzywam. Dobra, słuchajcie, okular zmieniłam, bo nie ma słońca, ale te miałam takie zmazane, bo e, deszcz cały czas e, padał. Znaczy nie padał, tylko taka mrzawka była. Na szczęście minęło nas ten, ta pogoda, o której mówili, że jakieś tam tutaj ma być zawirowania powietrzne. Minęło. Co prawda nie, by, nie była pogoda za ładna, ale my się fajnie bawiliśmy pod namiotem. Imprezka była w altance i w namiocie, także było. Wytańczyliśmy się. Fajnie, że można było spotkać znajomych po takim czasie, bo z niektórymi się na Sylwestra widzieliśmy, więc fajnie, że można było się z nimi spotkać. Słuchajcie, lecimy na ten trójstyk Rosja, Litwa, Polska i mamy do niego aż ponad cztery godziny. Więc prawdopodobnie dojedziemy? Pewnie dojedziemy dzisiaj, nie? Tylko że będziemy pewnie gdzieś spać. Także lecimy na ten trójstyk Polska, Rosja, Litwa. Trzymajcie kciuki, bo ten trójstyk podobno jest zaogrodzony, ale zobaczymy, co się będzie działo na miejscu. Bo wiecie, w internecie różne rzeczy piszą, a my chcemy to sprawdzić na własnej skórze. Kochani, podjechaliśmy pod restaurację zjeść coś. Łukaszek parkuje, bo już mamy prawie szesnastą, jesteśmy głodni. O Jezu, jak tu się samochód spalił. I to patrz, Lexus. Jezu, ale spłonął. Zaraz wam pokażę to auto. Straszne to jest. I muszę bluzę ściągnąć, słuchajcie, bo ciepło. Ciepło. Zrobiło się ciepło. Słuchajcie, wyjechaliśmy, a tu jest ponad dwadzieścia trzy stopnie. Także nieźle. Pokażę wam. A nie, to wyjdę, to wam pokażę to auto. No, pokażę wam. Zobaczcie. Ale to wiecie co? On pewnie tu stał i płonął. Ale to jak tak stoi samochód i płonie, to pewnie... O, nie pokazywałam wam. Teraz wam dopiero pokazuję. Słuchajcie, jak płonie tak ten samochód, to wszystko dookoła płonie. To każdy jeden, który stał koło niego, mógł płonąć. Ale tylko tył się, tylko tył, tył się spalił. Ale straszny widok, powiem wam. Przerażające to jest. No i my sobie stoimy tutaj.
Idziemy coś zjeść. Proszę, jaka elegancka restauracja Sofra. Ja sobie wzięłam schab zawijany i, ma, i rosół. A ty, Łukaszek, co?
Filet z kaczki.
Tak? A też rosół? Czy ty nie?
Chlipnę od ciebie.
O. Zobaczcie, jak pięknie podane.
Mm.
Kluseczki osobno, kaczuszka pięknie. Dobra?
Mhm.
No, a ja mam tutaj takie danie. Pięknie podane wszystko. Smacznego.
Smacznego.
Proszę, kochelka. Brownie z wiśniami. Szyszka. Nie?
No to jest to, to brał. No to jest. O, o, o.
Wyleci ta czekolada?
A to w środku jest?
No tak, no to jest brownie, to musi lecieć coś. Nie ma nic.
Nie, brownie to nie jest.
Nie? To bez czekolady w środku?
To się nie nazywa brownie. To co ty mówisz.
A, to się fent czy coś takiego. Fent. Fent to jest sprzęt. Oczywiście ja i moje przejęzyczenie. Bajkowo przed tym hotelem i przed tą restauracją. Jakbym w Turcji było się czuję. Słuchajcie, bardzo dobre jedzenie. Naprawdę rewelacja. A tu jest jakiś, słuchajcie, małpi gaj jeszcze dla dzieci. Idę do auta. Łukaszek jeszcze poszedł do toalety i dalej ruszamy w drogę. Tylko nie tędy, bo tu jest górka. Mamy dwadzieścia minut do Trójstyku, ale już się zrobiło ciemno, bo jest godzina dziewiętnasta. No i tutaj znaleźliśmy sobie po drodze miejsce do spania nad jeziorkiem i może byśmy za dnia sobie go ogarnęli. Dalej, dalej, tam przed zakrętem jeszcze jest, Łukaniu. Bo żeby nie szukać po nocy. Zaraz wjedziemy i zobaczymy, jak to wygląda. Pokażemy wam. Zobaczcie, wjeżdżamy w taką leśną dróżkę. Po tej stronie mamy jeziorko.
Kieruj się na wschód.
A gdzie ty widziałeś te samochody?
No wiesz co, nie wiem, tak mi mignęły, ale tu chyba, zaraz za tymi drzewami. I nie wiem, czy tu nie będzie można po prostu zostać na noc, wiecie?
Za osiemset metrów skręć w prawo.
Zaraz zobaczymy. No i słuchajcie, nie myliłam się, bo widziałam z daleka samochody i, i mamy miejscóweczkę. Zaraz zobaczymy, czy to jest płatna, czy niepłatna. Ale są auta, jest jeziorko, ludzie siedzą, piesek biega. Fajna miejscówka, nie?
No.
Zaraz zobaczymy, ogarniemy sobie wszystko. Pod samą granicą. O, jest i kamper. Nie, to jest dzikus, słuchajcie. Van stoi. Może tu staniemy. Co? Pod drzewem. Tylko tak y, przodem, żebyśmy jeziorko widzieli, jak będziemy wychodzić.
O, tu ognisko można palić. Bo się pali, zobacz.
Tam stanę może, o tak. Bo tam jest nierówno, gdzie, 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 gdzie my teraz jesteśmy.
Gdzie? No to tak stań, żeby było dobrze. I stoimy nad samą wodą. I tu będziemy spać.
O.
Pyk, pyk. Zamykamy. Zamykamy. Oj, poczekajcie. Światełko zapal. Ojej. Os, os, mamy tutaj zasięg?
No tak. Pięknie.
No, pięknie. Dobra, zamykamy wszystko. Kolacji chyba jeszcze nie jem, bo dopiero obiad jedliśmy, nie?
No.
Trzy godziny temu. Także będziemy się szykować, może jakiś filmik wciągniemy, bo tu jest zasięg dobry. Zobaczymy.
Siema. Jesteśmy nad takim fajnym jeziorkiem. Miejscowa luks do spania. Tam stoi nasz kamper, co wam pokazałem. O, widzę. Na głowie go mam teraz. A jesteśmy, słuchajcie, nad jeziorem Przerośl w miejscowości Przerośl Gołdapska. Mhm. Dobra, idziemy ogarnąć sobie kolację jakąś małą i lulu. Myślałem, że dzisiaj zdążymy na ten trójstyk go ogarnąć, ale niestety nie, bo czas szybciej leci niż, niż byśmy chcieli.
Łukaszek wiesza na lusterka gacie. Pokazał wam, ale jutro, słuchajcie, będzie jak jutro będzie widno, to wstaniemy i wam pokażemy dokładnie, bo już się robi szarówka. E, I teraz to mówimy wam dobranoc i widzimy się jutro rano. Dzień dobry z rana. Zobaczcie, jak mamy pięknie. Tam stoi kamper van. Pewnie jeszcze śpią.
Ja oczywiście we fryzurze porannej, ale muszę wam pokazać, yy, pokazać wam, co się tutaj dzieje. Tylko wezmę sobie kroksy. Głowę dzisiaj muszę umyć. I wiecie co, musimy dzisiaj zahaczyć o sklep, ponieważ skończyły nam się ręczniki papierowe. Takie tam, wiecie, przybory. Ale odwracam kamerę, otwieram. Pokażę wam, cisza jest, bo wszyscy śpią. Zobaczcie. Tam jest kamper. My sobie stoimy tak tutaj, po środku. Napiszę wam, co to za jezioro, bo muszę sprawdzić. Bo oczywiście, znając mnie, to nie mam pojęcia. Ani, znaczy wczoraj wiedziałam jakie, tylko że zapomniałam, bo ja... O, tam jest toj, toj, tam jest altanka. Bardzo fajne miejsce, słuchajcie. To wam już Łukaszek pokazywał. Ale fajnie, nie? No my sobie tak tu stoimy. Dobra, słuchajcie, idę, bo yy, nie będę gadała, bo tu jeszcze śpią, a jest cisza, jest rano w ogóle, my tak z rana wstajemy. Yy, dlatego, że chcemy jechać szybko. Ja sobie muszę głowę umyć. Lecimy, otworzę już ten schodek i lecimy, słuchajcie, już na ten trójstyk e, polsko-rosyjsko-litewski, bo jeszcze chcemy ogarnąć dzisiaj drugi. Może otworzę rolety. Drugi chcemy ogarnąć i, i, i będziemy się kierować do domu. Ale jeszcze musimy sklep ogarnąć jeszcze z ręcznikiem. O, muchę wpuściłam. Dobra, biorę się. Dokładnie, dzień dobry.
Dzień dobry. Nowy ja.
No, Łukaszek się przed chwilą oszczyk ogolił, wygląda normalnie, elegancki chłopak, mój chłopak. Pokaż się, mój chłopak.
A ty czy nie do, do,
Ja cię sprawdziłam, dostrzegłeś się. Robimy, słuchajcie, śniadanko.
nie dostrzygłem się.
Takie mamy produkty. Talerzyk. Jeszcze dajemy. Herbatka już zrobiona. No. Stoliczek wyjęty, krzesełka wyjęte. Taka sceneria. Ja już też fryzura zrobiona. Głowa umyta, jajka jeszcze tylko gotuję. I możemy wcinać i jechać. O, dzisiaj taką mamy scenerię. Powiem wam, że cały weekend padało, było zimno. Znaczy może nie było zimno, ale było chłodno. A od poniedziałku, zaraz po urodzinach, u kolegi zrobiła się taka pogoda. O, i w takiej scenerii będziemy. A nasz Mieciu tam stoi. A my sobie tu przyszliśmy zjeść śniadanko. Nad jeziorkiem. Pięknie, prawda?
Zamknięty samochód?
Zamknięty.
No daj klucz.
Tu mam chyba w którejś kieszeni.
Ale cudnie, powiem wam. Naprawdę, o. Wymyślił Łukaszek. Oh. Tak, to bym mogła żyć cały czas. Nad jeziorkiem. Pięknie jest. Zjemy i lecimy. Kanapeczki dzisiaj będą na śniadanko. Zwyczajne, ale w takiej scenerii to mega. Nie?
No tam jak sobie mieszkają, nie? Nad jeziorkiem.
Tak, pięknie w ogóle. Jak jest jaka cisza tu jest. Cudownie tu jest. Zakochałam się.
Słuchajcie, my już odjeżdżamy po śniadanku. Pospotkaliśmy tutaj miłą panią z kampera, porozmawialiśmy. No oni byli wczoraj na tym trójstyku e, rosyjsko-litewskim i dostali mandat za fotografię. Zobaczymy, co się z nami będzie działo. Mam nadzieję, że nas nie ukarają. Czy będziemy w ogóle mogli filmować? Okaże się wszystko na miejscu. Także trzymajcie kciuki, żeby nam to wszystko wyszło. Bo naprawdę podobno w ciągu pięciu minut przyjecha, przyjechała Straż Graniczna z karabinami. No i mandat dostali sto złotych. Zobaczymy. Jedziemy. Dobra, słuchajcie, mamy jeszcze siedem minut do celu, ale już nam pokazało, już nam przyszły es em esy na telefony, witamy w Rosji. <laughs> Także wyłączyliśmy już e, sobie samoloty, włączyliśmy w telefonach, żeby na ten, ile my tu będziemy, z dziesięć minut nawet pewnie nie, jeszcze jak nas złapią ta Straż Graniczna z tym mandatem, to daj spokój. <laughs> Zobaczymy, co tu się wydarzy. O, mijaliśmy znak trójstyk granic. Mamy skręcić i tu już mamy, słuchajcie, daj przeczytać, województwo podlaskie, powiat, gmina, nie, to jeszcze, za trzysta metrów w lewo skręcamy, Suwalszczyzna. O, i mamy parking. No i co? I na razie nic. Mamy parking.
Skręć w lewo.
Ścieżka poznawcza, Wisztyniec.
Następnie dotrzesz do miejsca docelowego.
Trójstyk granic, w lewo pięćset metrów.
To skręcamy. Ale idziemy chyba na piechotę, tu zostawimy samochód, nie? Dobra, zobaczcie, tu jest w ogóle cały czas prowadzi ścieżka rowerowa. Do tego te, monitorowany, także tutaj jest naprawdę...
Teren monitorowany. No, idziemy tam czy jedziemy?
Nie, no i...
pięćset metrów.
Yy...
Dobra, idziemy.
Idziemy, przejdziemy się. pięćset metrów to co to jest? Tu zostawiamy auto i idziemy.
Jesteś na miejscu.
Dobra, jesteśmy. Słuchajcie, mamy tutaj szlak.
Czyli idziemy. W C. Tu autobus nawet dojeżdża. Zobaczcie.
Nie widziałeś moich okularów, nie?
Nie, nie widziałam. Idziemy. Zobaczcie, jakie mamy parki krajobrazowe okolic Trójstyku. Ile tu rzeczy można zobaczyć. My idziemy tu. Tu idziemy. No dobra, to idziemy, zobaczymy, co nas spotka. Zobaczcie, Trójstyk granic, biegun zimna.
W prawo i w lewo.
W prawo i w lewo. A ciepło jest. Bardzo piękna okolica, muszę wam powiedzieć. Cicho, spokojnie.
Nie, jak nie ma wojny.
No w ogóle tra- trafiliśmy na fajną pogodę, nie?
No.
No. Zobaczcie, zobaczcie. Rzeka transgraniczna Czernica Wisztynka. Kurna, jakie to wszystko ciekawe. Dobrze, kochani, spacerkiem dochodzimy do Trójstyku. Już go widać. Ogrodzony kolczastym drutem dookoła. Wszędzie. Także my idziemy pomalutku. Dochodzimy. Wszystko ogrodzone kolczastym drutem.
Skąd te zdjęcie trzeba zrobić, bo tam jak będziesz robić zdjęcie, to będziesz na ruską stronę się robią.
A gdzie jest ruska strona? Tu?
No.
A litewska?
Tu.
Zaraz zobaczymy. Słuchajcie, jesteśmy. To jest ten Trójstyk.
Eee, Ukraina z Białorusią.
I tu jest rzeczywiście zakaz fotografowania w Rosji. O, widzicie, jak jest podzielone?
No koło Białego Jeziora.
Zakaz fotografowania.
Nie, no Ukraina, nie, my na koło Polski przyjechaliśmy.
Ukraina z Białorusią, no to przecież.
Ukraina, Białoruś, Polska, no trójstyk jeden.
O, tam jest Rosja. I tam nie można kierować kamery ani aparatu. Tylko tu. I tu. <laughs> A tu jest Trójstyk. W rogu. O. Ogrodzony, jakby był ze złota. Wracamy. No i jak, Łukaszek?
No najdziwniejszy.
Najdziwniejszy, nie? Szkoda, że osłonięty, słuchajcie, tymi drutami. W sumie to wspólny trójstyk, dogadali się, żeby go postawić i nam go zasłonili. No takie trochę jakby, wiecie. Takim w sumie to jest punkt turystyczny. Żaden strategiczny, żaden polityczny, tylko właśnie turystyczny. No ale no, nie my mamy wpływ na to wszystko. Teraz lecimy na ostatni, słuchajcie, trójstyk. Jesteśmy w ogóle w miejscowości Bolcie.
I teraz idziemy do kamperka i będziemy jechać dalej na ostatni, szósty trójstyk. Słuchajcie, ja tam gdzieś po drodze się e, przejęzyczyłam, bo dostałam komentarz e, prywatny, że powiedziałam, że jest siedem trójstyków. To musiałam się przejęzyczyć, bo e, na pewno jest sześć i od początku wiedziałam, że sześć. Jak to zwykle ja pewnie się przejęzyczyłam. Także na pewno jest sześć. Dzisiaj e, piąty zrobiliśmy, teraz lecimy na szósty. No i do domku. Także kochani, kończymy tego vloga i widzimy się w następnym vlogu z szóstego trójstyku granic Polski. Pa, pa!